Cześć! W dzisiejszym odcinku omówimy sobie, jak zainstalować usługę DHCP Server na Windows Server 2016 w VirtualBoxie. Ale zacznijmy od tego, co to jest serwer DHCP. DHCP, Dynamic Host Configuration Protocol, to protokół sieciowy służący do automatycznego przydzielania urządzeniom w sieci adresów IP i innych ustawień sieciowych. Serwer DHCP na systemie Windows Server to rola systemowa, która pozwala centralnie zarządzać konfiguracją sieciową dla komputerów i urządzeń. Z czego składa się serwer DHCP? Serwer DHCP na Windows Server składa się z następujących ustawień i elementów. Zakres, scope, podstawowa jednostka konfiguracji DHCP. Określa pulę adresów, które serwer może przydzielać. Dzierżawy, leases, czasowe przypisanie adresu IP do urządzenia. Zawiera informacje o tym, komu i kiedy przypisano dane IP. Rezerwacje, reservations. Przypisane stałego adresu IP do konkretnego urządzenia na podstawie jego adresu MAC. Filtry, filters. Pozwalają blokować lub zezwalać na dostęp do DHCP tylko wybranym urządzeniom. Logi i monitorowanie, zapisy działań i błędów serwera DHCP. Jeśli już wiemy, co to jest DHCP i jakie ma funkcje, możemy przejść do konfiguracji DHCP na serwerze. Nie będę przypominał konfiguracji kart sieciowych w VirtualBoxie. Możecie to zobaczyć i odnoszę się do filmu poprzedniego. Możecie to sobie sprawdzić w poprzednim filmie z Active Directory. A więc tak, wchodzimy w Zarządzaj, menadżerze serwera, dodaj rolę i funkcję, następnie dalej, dalej, dalej. Następnie wybieramy z listy rolę serwer DHCP, dodaj funkcję, następnie dalej, dalej, dalej. Jeśli chcemy, żeby nam się serwer sam zestartował, oznaczamy funkcję automatycznego uruchomienia ponownie serwera i zainstaluj. W tym momencie serwer się instaluje, a my może musimy poczekać, aż się zainstaluje. Teraz po instalacji możemy kliknąć zamknij i tutaj przy fladze pojawi nam się taki znaczek uwagi z wykrzyknikiem. Musimy w niego wejść i dokończyć konfigurację funkcji DHCP. Następnie potwierdzamy i zamykamy. Teraz, jeśli chcemy skonfigurować naszą sieć DHCP, nasz serwer DHCP, wchodzimy w DHCP, w narzędziach, Klikamy Winser, IPv4 i tutaj możemy dodać zakres naszej sieci w IPv4. Jak dodać nowy zakres? Klikamy prawym przyciskiem myszy na IPv4, dodajemy nowy zakres. Dalej. Możemy podać nazwę. Następnie podajemy adres IP. Następnie klikamy dalej. Tutaj w tym okienku, w tej zakładce można dodać wykluczenia i można dodać wykluczone adresy z puli adresów pomiędzy od 1 do 100. My sobie wykluczymy jeden adres. Oczywiście można wykluczyć więcej adresów, ale nie trzeba. Oczywiście to jest opcjonalna funkcja, którą można, ale nie trzeba zrobić. I w tym przypadku mamy wykluczone dwa adresy, bo zrobiłem od dziesiątki do jedenastki. Następnie mamy czas trwania dzierżawy i tutaj możemy sobie ustalić, ile dni, ile godzin, ile minut. My ustawimy na godzinę. Zaraz po dzierżawie musimy ustawić opcję DHCP, które musimy ustawić. Klikamy dalej. I teraz tak, ustawiamy router, czyli bramę domyślną. Najczęściej to będzie adres IP serwera. Następnie możemy dodać domeny i serwery DNS. Aktualnie nie mamy domeny żadnej, więc to możemy pominąć. Serwer WINS możemy pominąć, ponieważ jest to archaiczny typ nazw i można to pominąć, kliknąć dalej. Tak, chcę uaktywnić ten zakres teraz. I zakończ. Teraz wchodzimy w nowy zakres. Tutaj mamy pulę adresów. Mamy dzierżawę adresów, które możemy oczywiście stworzyć.
I mamy opcję zakresu. I oczywiście zastrzeżenia. Zacznijmy sobie od zastrzeżeń. Jak się tworzy zastrzeżenia? Klikamy w zastrzeżenia, prawy przycisk myszy, nowe zastrzeżenie, nazwa zastrzeżenia, nie wiem, Windows 10. I dajmy mu IP 20. Przepisujemy adres MAC i dodaj. I mamy do Windowsa 10 zastrzeżenie. I teraz, jeśli mamy podpięte komputery do tej samej sieci, DHCP powinno nadać nam na tym komputerze adres 192.168.10.20. Trwa identyfikowanie, także musimy poczekać. No i Windows rozpoznał naszą sieć, dostał adres IP. Możemy sprawdzić. 192.168.10.20. I to będzie tyle z DHCP, z konfiguracji DHCP. Dziękuję Państwu za oglądanie. Cześć.